Siemanko widzowie, z tej strony Adamekvr i dzisiaj wam pokażę historyjkę. I nie jestem dzisiaj samemu, bo kogoś muszę mieć i jest dzisiaj ze mną... Kto?
Glorbo VR.
Tak, Glorbo VR. Nie wiem, czy go znacie, pewnie nie znacie. No, więc z nim będziemy nagrywać tą historyjkę. Ja będę jego ojcem, a on będzie moim synem. Tak, no, synem. Więc outfity już mamy wybrane. Ja nawet spoko się ubrałem, tak myślę. Mam tu coś do... O Jezus. Coś do bicia. I ogólnie to mam jeszcze parasolkę do bicia. Ogólnie, jak ktoś nie lubi przemocy, to nie oglądaj. YouTube, please nie banuj tego filmu. <laughs> No, więc co? No, my już zaczniemy, więc no, zrobię cięcie, jak już będziemy gotowi. Okej. No dobra, czas sprawdzić, co z synkiem. Pora. Pora, pora. Pora, pora. Dzień dobry, synek.
Jest! Wygrałem!
Chcesz iść do sklepu na zakupki?
Ach, no dobra, niech będzie ci dzisiaj. Od roku w sumie nie idę, więc no.
No, tylko siedzisz w tej budzie i grasz tego Fortnite'a. Jakiegoś Fortnite. Dobra, chodź.
I Brookhaven, zapomniałeś, tato.
No i Brookhaven, no. To jakieś brokuły, kurde. <laughs> Dobra, no to czekaj, co by mieliśmy kupić?
Tato, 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 zagramy, zagramy?
Co? Nie no, mówiłem ci, że tylko do sklepu spożywczego, to nie wiem, jakieś dla dzieci pięciolatków. Ty już masz tam 7 lat. To. <laughs> No.
No tylko 5 złotych.
Synku, to jest tyle, za co byś ten pierścionek kupił. Tak, nie wiem, czy wiesz, mam żonę, ale opuściła ten dom, jak się urodziłeś, bo byłeś brzydki jak nie wiem co.
No nie wiem.
Ale dobra.
Ej, tato!
<laughs>
Tato,
Mieliśmy... Co?
a kupimy to, żebym miał flex?
Jezus, synku!
A taki drip?
Nie, co to w ogóle jest drip? Powiedz mi, co to jest drip?
Nie wiesz.
No nie no, ty tam...
Tato, ty w ogóle oglądasz TikToka albo coś?
Co to jest TikTok? Ja tylko to Facebooka znam.
O.
Jezu, wy tylko siedzicie na tym Facebooku.
Dobra, słuchaj.
My chociaż coś zdobywamy, jakąś kasę.
Lista mieliśmy, no tak, tuńczyka przecież. Tuńczyka mieliśmy kupić. Gdzie jest tuńczyk? O, tutaj jest tuńczyk.
A no.
Wyobraźcie sobie, że to jest tuńczyk, okej?
To jest czapka z tuńczyka.
Cicho bądź, my to sobie wyobrażamy, okej? To tylko historia. No, więc bierzemy to do karty. No i dobra.
A to kupimy te słuchawki na przecenie.
Co? Ile?
Na przecenie. Tylko 2000 zł.
Ja nie mogę. Ile?
Na przecenie 1000 zł, no.
A ile kosztowały? Odsuń ten papierek z tyłu. Też 2000? No to taka przecena, kurde. Oszukują nas. Dają, że normalna cena 2000 i robią, naklejają karteczkę na to.
Nieprawda.
Jak nieprawda? Ty widzisz tu, co tu jest? 2000. A tutaj jest już znowu.
No tylko 2000.
Dobra, masz tego loda na stresa. Jezus, chyba za dużo cukru w nim było. Dobra, co my tam mieliśmy jeszcze kupić? Oliwki czerwone.
O
Jakie czerwone?
to!
Co?
Dla przyszłej żony.
Dobra, widzowie, mamy problemy techniczne. Co, synek, chcesz?
Tato. To dla przyszłej mamy. Dla przyszłej mamy.
Jakiej mamy? Ja już mam jedną. W sumie to przydałaby się. No ale...
No powiedziałeś, że się rozstałeś.
No wiem, że się rozstałem.
Nie kłam.
No ale... No wiesz, no. Przecież na pewno jakąś znajdę, ale...
Dobra, w tym czasie coś se kupię. Tata nie patrzy.
Dobra, co my tam jeszcze mieliśmy na liście? No tak, te oliwki. No tak, oliwki. No tak, tu były. Nie, to jest zielone. No to dodajemy to jeszcze do karty. Dobra, jeszcze...
Tato, ja poszłem jakby co do toalety, zaraz wrócę.
Dobra. Coś mieliśmy...
Ale drip. Ale drip.
Ten. No tak, mąka. Przecież na naleśniki jutro mieliśmy.
Zobaczymy, czy go stać na tego dziada.
Gdzie jest mąka, gdzie jest mąka, gdzie jest mąka? Tu jest mąka.
Dodaję do karty. No i dobra. Co jeszcze?
Kurde.
Ser pleśniowy. No dobra, to dla dziecka tam. On lubi przecież serek.
<clears throat> Balon!
O, tutaj jest piękny, taki długi.
Tylko za 2500.
Kupuję. Dobra. O, cześć synek.
O, i jak tam?
No właśnie dobrze.
Trochę
Już zrobiłem pół listy. Jeszcze mamy tylko dwa produkty.
A, koperek, koperek.
Czekaj. A no, koperek, ty dobrze, synek. Jednak jesteś mądry.
No tu jest tato, ty ślepy. Ty jesteś ślepy, tu jest koperek.
Gdzie?
No, nawet wylewany jest.
O, taki wiesz. Dobry piesek żri koperek. No tak, dodaję do karty. Zresztą tam mieliśmy ogórki kiszone. Prawdziwe ogórki kiszone. A nie, to jeszcze...
A, kiszone, zobacz.
Wow, samolot!
Tu jest. Zobacz.
Ktoś puścił samolot, ale...
Zobacz. Tutaj. To jest takie wylewane. Nowoczesne.
A co to jest?
No kurde, wylewane ogórki.
Wylewane ogórki? Nie.
Majtki na głowie. Takie specjalne na głowę.
Synuś, to są oliwki czerwone. Nie widzisz? Ja je już kupiłem, ale dobra.
Nie.
Tu mamy przecież ogórki kiszone.
Tato, ty masz zeza?
No właśnie. A, piękne takie.
A, tu są jakby słoiki, tak?
No tak, przecież słoiki. Dobra, jeszcze ostatnia rzecz, czyli polska kiełbasa wędzona.
Kryte.
Dobra, gdzie jest kiełbasa? Tu, patrz, jaka długa, synuś. Oj, a tu były oliwki.
Ło!
Tu były oliwki i ser pleśniowy.
Tato, może wsadź to se w dupę.
Dobra, kupię kolejne, będę za... Co? Co ty powiedziałeś?
Wsadź to se w dupę może.
Co ty powiedziałeś? Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu.
Wsadź to w dupę! Bo wtedy to dodaje cukier do dupy.
Spójrz się na mnie. No,
Au, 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 au,
I gitarą.
au, au, au.
Gdzie jest moja gitara? O. Ty.
Tato!
Da, dobra.
Tato!
Nie wiem, co on powiedział, ale dobra, ja już idę do kasy.
Tato, pójdźmy do szpitala.
Z jakiego szpitala? Sam ty szpitalem jesteś.
Pójdźmy do szpitala. O, czemu to tak drogo? 300 tysięcy.
Chwila. A nie, nie kupiłem tego. Dobra, kupujemy to.
No kur.
O Jezus, to.
Dobrze, że się nie dowiedział, że kupiłem wszystkie koszulki i słuchawki.
Pyk. Pyk.
Niby taki biedny.
Pyk.
Dobra.
Pyk.
Tato, ja tylko pójdę coś no, założyć, bo to.
Czy ja to przez
Jak kup...
przypadek zmisklikowałem i kliknąłem yes, I need it i yes! Co kupujemy?
Tato, czemu tak drogo?
Nie wiem tam.
Ciągle... Widzisz, mówiłem, że tym dino jest i Biedronce jest tak drogo.
Czekaj, czy ja właśnie kupiłem twoje słuchawki?
Dzięki, tato, mogę? O.
No dobra, dobra.
Kurde, wiedziałem, że są magnetyczne.
Tam. Masz.
Wiedziałem, że magnetyczne.
Pyk. Dobra, ale już po prostu kasuję ten ser. Pyk, to.
Ile ty rzeczy masz, tato?
To. To.
Ile ty masz kasy?
No trzeba zaszaleć. W końcu się pracowało 2 miesiące.
Ile ty masz kasy?
Dobra, synek, kupiliśmy już wszystko.
<laughs> No tato, ale
Kupiliśmy już wszystko.
obiecywałeś mi w tamtym roku, że mi kupisz fałdolce.
Ale kupiłem ci słuchawki, cicho bądź.
A mnie mówisz ciągle, że cię nie stać, a jakoś rzeczy za 300 tysięcy cię stać.
Dobra, cicho, cicho.
O tobie, zobacz, podobny co.
To jestem ja?
No.
Nie, wyjdę z siebie i stanę obok.
Ta nawet patyczek ma.
Ja ci to przejdę szybciej.
Nie tutaj, nie oszukuj jak zwykle.
Czekaj, ja ci tu wsadzę głowę i patrz, co będzie.
Tato. Ratuj Boga!
O, no dobrze przyszedłeś, teraz ja. O, widzisz? No i przyszedłem. O, patrz, widzisz?
No nie weszłem niechcący.
Tak to się robi. I dobra. O.
Kręć!
Tylko mów mi, czy jakieś potwory idą. O, patrz, tu trzeba, bo tu jest moneta.
Tu!
I tu muszą mnie złapać, tu muszą mnie złapać.
Nie tu! Tu! Dawaj, chodź!
Ale tu muszą mnie złapać. Oj. Halo? Ja to wywaliło mi internet, ale już wszystko jest i kontynuujemy naszą historyjkę. Ogólnie to powiedzmy, że wyszedłem z tego i teraz kontynuacja.
Gramy, bo 5 lat nie graliśmy.
No dobra, dobra, synek, niech ci będzie, ale tylko raz.
A Fortnite'a czy co?
No Fortnite'a możemy. Fortnite'a.
Brookhaven? Dobra. A chcesz rankedy?
Co to jest?
No, że zdobywasz rangi.
No nie wiem, możemy.
Dobra.
Dobra.
To chodź. Czekaj, włączę. No kurde, znowu nie działa. Jakby coś się nie ma, tylko muszę puknąć. I po co mi tyle kupiłeś książek, jak ja nawet ich nie czytam?
No.
No zobacz.
Gdzie ty jesteś?
No nie! Tylko czekaj, włączę. Dobra. No chwila, muszę specjalne rzeczy. O. Wiesz, żeby kable się połączyły, tam naładowały.
Okej.
Ja tam coś ogarniam na elektronice.
Dobra, to...
Dobra.
Jak się gra?
A, włączaj. Czekaj, ładuje się. Tu jest R2, tu L2, tu X, X, Q, K, gałka.
O, gałką!
Widzisz. I tu swój amulet, ult.
O!
Żartowałem, nie ma w Fortnite ultów.
Dobra, to gramy.
Żartowałem. Dobra, możesz budować. Dobra, włączam rundę.
Dobra.
Dobra. Czekaj, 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 załóż sobie jakiegoś skinka.
Dobra, wybiorę. Dobra, no. Pyk.
Dobra.
Dobra, wybrałem. Dobra.
Włączam rundę. Dobra. Zero build.
Nie no, z budowaniem.
Zero budowania. Dobra. Co, już zabiłeś jednego? Ja nawet nie wylądowałem. Dobra, biorę. Co? Już 50 ludzi? Tato, skąd ty masz tyle fragów?
Nie wiem, no.
A, zapomniałem.
No tak, pamiętam.
Grałeś kiedy te CS-y, czy jak tam?
Wtedy to było. Tylko że się tam nie budowało.
Tato, ty już umiesz triple edita, nie wiem, quadra?
No, to... Daj!
Ja jedynie dubla.
Prawie go zabiłem!
Tato, ja zdobyłem 0 fragów, a ty 100.
Wygraliśmy!
Jak ty tego dokonałeś?
Let's go! I koniec a nie.
Znaczy 98. Zdobyliśmy Unreala!
Nie wiem co to jest, ale okej.
Zdobyliśmy Unreala! Najlepszą rangę! A w sumie już nie wiem, czy najlepsza ranga. Nie wiem. Nie wiem.
Dobra, widzowie.
Czy odejść?
Dobra, widzowie, to już będzie koniec tej pięknej historii.
O.
Mam nadzieję, że wam się podobało. I ty dokończysz.
I dobijcie Adamkowi Wiar 250 obserwacji. Dawajcie. I dawajcie mu lajki jak najwięcej.
No, subów. Tylko on na TikToku.
Proszę. I oby wam się podobał ten film.
No, więc tak jak powiedział jeszcze raz kto? Glorbo VR, tak jak on powiedział, to mam nadzieję, że tak będzie.
Lorbowiar.
Nie wiem, komentujcie w komentarzach, czy dobrze wyszło. Staraliśmy się. No, jak chcecie, możecie udostępniać.
Udostępniajcie. No. Udostępniajcie jak najwięcej.
To był bardzo długi odcinek, bo ja to nagrywam już pół godziny.
Proszę, pomóżmy.
Pół godziny i 2 minuty, więc to jest serio dużo.
Staraliśmy się.
I dużo w to wzięliśmy poświęcenia, wszystkie scenki wymyślaliśmy i w ogóle kosmetyki, nie wiem, 15 minut wybieraliśmy, testowaliśmy i w ogóle, czy będą dobre, więc w ogóle specjalnie na tą moją rolę to sobie dosłownie gardło zdarłem i mnie tak boli teraz, więc serio, zostawcie chociaż lajka za to postaranie.
Tak. No.
No, więc no co, widzimy się w kolejnym odcinku i narka!